Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Dzisiaj będę komentował grę z grupy N internetowej Ligi Go Iglo, którą w rundzie czwartej rozegrali Alec Butowski oraz Sylwia. Popatrzmy, jak to tam się potoczyło. Tutaj widzimy na, na finalnej pozycji bardzo wielką wygraną czarnych. Spójrzmy, co można było poprawić w grze. Mamy takie fuseki. Czarny bardzo nowocześnie wchodzi do narożnika. Biały blokuje akurat od tej strony, od drugiej też by można. Czarny gra tu i biały gra tu i to jest duży błąd. Co prawda punktowo sztuczna inteligencja nie pokazuje, że on jest jakiś straszny, ale lepiej byłoby zagrać klasycznie na przykład tu. Jeśli czarny odskoczy, to biały może na przykład zbudować sobie taką strukturę, wysokie chińskie fuseki już z tą ścianą. To wygląda jak sensowna opcja. No oczywiście może też biały uznać, że ściana jest wystarczająco mocna, że poradzi sobie w razie jakiegoś pincera i zagrać gdzie indziej. Wszystko jest dopuszczalne. Można też było oczywiście wybrać taki wariant. I te wpływy są jeszcze większe. Także generalnie cokolwiek, a to jest mały ruch i niestety pozwala czarnemu zbudować bardzo dobry kształt. Pozwala mu zagrać z automatu Tohanę na dwa kamienie. I czarny się wydłuża komfortowo, biorąc teren po czwartej linii. Biały reaguje jakimś takim ciekawym ruchem, próbując od razu budować teren do góry. Problem w tym, że tutaj dalej można spokojnie wchodzić czarnymi i czarne to od razu robią. Podoba mi się swoją drogą wybór tego dalekiego pincera w tym momencie. To jest Joseki, które no chętnie gram, mimo że nie znam go zbyt dokładnie, ale, ale tak, ten ruch tutaj nie wchodzi. Nie wchodzi, prawda, w zakres naszych rozważań, bo on buduje ścianę w złą stronę. Tutaj, tutaj nie mamy do tej ściany żadnego wsparcia. Więc jeśli białe zagrają grzecznie, to się cofamy i pewnie, pewnie będzie trzeba jeszcze wyskoczyć. Żadna wielka filozofia, no czarna grupa nie, nie, jest, nie ma problemów, o może nawet tak by kontynuować. Natomiast po pincerze dzieją się po prostu takie rzeczy, że czarny wchodzi tutaj, biały tnie, czarny gra crosscut, no i generalnie przez najbliższe parę ruchów czarny po prostu odpowiada.
Na zasadzie dostaję Atari, to się wydłuża, dostaję drugie Atari, to też się wydłuża, biały się musi wreszcie wzmocnić. I czarny, nie wiem, pewnie może tutaj podejść albo może wyskoczyć. Gra się to naprawdę łatwo, nie trzeba dużo pamiętać. Więc fajny ruch. Białe grają taki daleki pincer. Czarne naciskają na ten kamień. No jest to możliwa strategia, by mimo wszystko wchodził do narożnika. Tutaj w, jako biały to bym raczej wzmacniał się w taki sposób, bo dopiero to powoduje, że czarnej grupie robi się troszkę niewygodnie. No, żadne takie wyskakiwanie nie, nie jest takie super agresywne, bo zawsze można tutaj coś budować czarnymi. No i czarny rzeczywiście buduje. Tutaj tnie. To jest chyba overplay. Tak, tak, tak. W tym miejscu ja bym wzmacniał tę grupę. Nawet wydłużenie jest, myślę, fajnym ruchem, bo te kamienie wtedy absolutnie nie mają jak przetrwać, jeżeli białe mają tylko dosyć oddechów. Białe zagrały tak. Skutek jest taki, że czarny zagrał parę ruchów w sentę, oddając te dwa kamienie, ok. I teraz zagrał tutaj Shimari, ograniczając potencjalne wpływy białych. No, ja bym ewentualnie grał odrobinę dalej, ale to nie może być zły ruch. Biały gra z tej strony i to mi się nie podoba. To znaczy, najchętniej bym po prostu próbował wejść jakoś tutaj, zobaczyć, co się stanie, czy uda nam się te czarne kamienie, czarne pozycje rozdzielić. Po tym ruchu, no, czarny oczywiście buduje następny Shimari. Biały dzieli czarne po prawej stronie i tutaj czarne reagują tak, jakby głównym problemem tej pozycji było białe mojo. Jakby bały się przede wszystkim tego, że po jakimś normalnym ataku na ten kamień białym się uda jakaś magia, że nie wiem, zagrają tutaj, albo, albo lepiej zagrają tutaj na wpływy, potem zagrają gdzieś tutaj i że tutaj się w centrum coś zbuduje, ale myślę, że to niepotrzebna obawa. No jak czarne mają tutaj Shimari, tu ciągle mają jeszcze jakieś możliwości wyjścia, tu mają możliwości gry do góry, no to, to mojo w centrum nigdy nie będzie duże, nigdy nie urośnie.
Więc no, grałbym z tej strony i po prostu patrzył, jak przeciwnik zareaguje. Tu czarne wybrały właśnie taką grę do góry. Białe podeszły, czarne tutaj i ten ruch bardzo mi się podoba. Na zasadzie bronimy najsłabszej grupy. Drugą opcją było coś takiego. Można było też zaatakować z tej strony i po prostu <laughs> cokolwiek tutaj biały będzie robić, to będzie już musiał też zwracać uwagę na bezpieczeństwo własnej grupy. Ale takie zabezpieczenie w momencie, kiedy czujemy, że flow gry jest dla nas korzystny, ma sens. Biały gra w górę, ja bym po prostu rozszerzył się tu. Neutralizujemy dla odmiany Toshimari. Czarny gra tutaj jakiś taki niezbyt potrzebny ruch obronny. Jeśli chcemy się tu bronić, to ja bym, <coughs> przepraszam, to ja bym proponował wyskoczyć tu. Wiadomo, że nie zrobimy tej grupie większej krzywdy, że ona zawsze ma to rozszerzenie, ale miło jest tutaj rozdzielić te kamienie i potem szukać jakiejś kontynuacji typu rozszerzenie się tu. To jest ruch, który tylko wzmacnia przeciwnika. Teraz następuje atak, ale to nie jest dobry atak. Lepiej było tak zagrać. No co, biały jeśli tak zagra, no to jest trochę przekoncentrowany, trochę za blisko są te kamienie, za mało terenu zajmują. A po tym ruchu biały mógł po prostu bezczelnie, jeśli chciał walczyć, to zagrać coś takiego. I chyba mimo wszystko można będzie, nie wiem, oddać te kamienie w zamian za jakieś wejście twoje do narożnika. A jeśli bał się cięcia, to zupełnie wystarczające byłoby to. I nagle się okazuje, że z tej strony wpływy czarnych są jakieś mikre, że można jeszcze tu zainwadować, albo szukać czegoś tutaj, albo ostatecznie, jeśli gdyby biały miał trochę więcej punktów, to do rozważenia byłby też taki ruch. Że redukujemy, spłaszczamy i powoli coś tam próbujemy wytworzyć, no ale bez szczególnej intensywności, bo ten kamień i tak nam będzie w budowie mojo przeszkadzał. Natomiast taka reakcja powoduje, że kształt białych się robi coraz solidniejszy. Przepraszam, kształt czarnych, że wzmacniamy tutaj czarnym tę pozycję. Kształt białych oczywiście też i dlatego ten ruch jest no, nieprawidłowy. Tutaj nie jesteśmy w pozycji, w której zabieranie oczu ma sens.
Białe odskakują, tutaj powstaje taka czarna ściana. Ta ściana jest bardzo ważna, bo nie tylko bierze olbrzymi teren, ale też im jest mocniejsza, tym trudniej jest białym myśleć o jakiejś walce w tym rejonie. Tyle to, że gdyby białe spróbowały na przykład tego, to już niekoniecznie dostaną no to, to czego chcą, czyli przejście do, przejścia do tych wariantów, nawet nie przejście. No. Tylko że czarny czasami będzie mógł grać tak. I jest pytanie, gdzie ten biedny biały kamień może zrobić oczy. On jest pod, pod ciągłą, ciągłą presją w tej chwili. A wszystko dlatego, że spokojnie możemy grać, prawda, korzystając z tej ściany, nie bać się żadnych takich cięć. Tu biały próbuje jakoś łączyć swoje kamienie. Czarny, podoba mi się konsekwencja, z jaką tutaj buduje ścianę. I jeszcze tutaj buduje dobry kształt, żeby te wpływy były coraz lepsze. I to jest już naprawdę ostatni dzwonek. No, białe powinny próbować gdzieś wskoczyć, na przykład, nie wiem, tutaj. Grożąc jednocześnie zejściem na dół, a jeśli nam przeciwnik to zablokuje, no to dalszym wejściem w to jego mojo. Trzeba uniemożliwić no, przeciwnikowi zdobycie aż tak wielkiego terenu. Jeśli tego nie zrobimy, jesteśmy od razu przegrani. Natomiast takie spokojne ruchy, takie próby zabezpieczenia terenu, który optycznie od razu widzimy, że jest mniejszy i który w dodatku, to byłby lepszy kształt, który w dodatku jest przecinalny cały czas, to niewiele daje. Tu oczywiście było kilka błędów popełnionych po tym cięciu. Zwyczajnie można zagrać tu. To chyba byłoby nieco lepsze. Tak, to czarny wchodzi, wchodzi. Natomiast dziwi mnie brak zainteresowania dołem, bo cały czas czy dla białego, czy dla czarnego jakiś ruch w tej okolicy był bardzo ważny. Czarny zdążył, jak widać, jako pierwszy. Zbudował następną imponującą ścianę.
Przetrzymał atak na tę grupę. I teraz następuje taka desperacka inwazja. Mimo wszystko w narożniku raczej próbował. Ale no, biały szybko zauważa, że miejsca na oczy tutaj nie ma i przestaje, przestaje tu grać, co jest w zasadzie z jednej strony decyzja słuszna, z drugiej tożsama z poddaniem się. Tu jeszcze można było w sentę zagrać. To jest też ważny ruch w wiosę. Biały, biały grając tu jako pierwszy parę punktów by zdobył. Tu chyba mimo wszystko możemy tak zagrać, bo cały czas łapiemy te kamienie w drabince, więc to jest zbyt pasywne. Czarny korzysta. Gramy ileś tam ruchów josę. Czarny dogrywa, zabezpieczając jeszcze ten narożnik na wszelki wypadek. I kończymy josę. Tutaj jakiś pas następuje, ale druga strona jeszcze dopełnia damę. I gra kończy się w takiej pozycji. Generalnie no, czarny bardzo ambitnie i bardzo skutecznie budował te ściany, a biały nawet w momencie, kiedy był na to czas, nie próbował wejść do tego mojo. I tak, tak bym tę grę podsumował. Mam nadzieję, że, że w momencie, kiedy następnym razem Sylwia zobaczy przeciwnika budującego takie ściany, to Sylwia Ann będzie wiedzieć, żeby, żeby po prostu wchodzić w ten teren, że od tego w końcu zależy wynik i po prostu musimy nauczyć się wyczuwać, no sam się cały czas tego uczę, w którym momencie, który moment jest właściwy na inwazję. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten komentarz będzie przydatny. Do widzenia.